Zdzisław Beksiński, Dzień po dniu kończącego się życia to książka składająca się z dwóch części, czyli wywiad rzeka z panem dyrektorem Wiesławem Banachem z Muzeum Historycznego z Sanoka, który jest poprzez muzeum spadkobiercą pana Beksińskiego. I myślę, że ta, ta rozmowa wnosi bardzo dużo, dlatego że pan Banach był, można powiedzieć, z całą odpowiedzialnością przyjacielem, chyba jedynym przyjacielem pana Beksińskiego. Przeprowadzili wiele rozmów i prywatnych, i służbowych. Poza tym musimy pamiętać o tym, że pan Beksiński zostawił po sobie niesamowitą spuściznę wideo, nagrań magnetofonowych, zapisków, no i dzienników, które właśnie są tą drugą częścią książki, czyli ponad trzysta stron wybranych fragmentów dzienników. Pan Beksiński zostawił po sobie ponad cztery tysiące stron, my mamy około trzystu. Myślę, że w, w tych dziennikach, które pokażemy, jest zawarta prawda, taka na, prawdziwa <laughs> prawda o, o panu Beksińskim, czyli osoby, która bardzo kochała swoją rodzinę, swojego syna i, i swoją żonę. Dużo tęsknoty po śmierci obojga, rozmyślania o przemijaniu, rozmowy, spis rozmów, które przeprowadził z, z wieloma osobami, dziennikarzami, znajomymi, opisuje swoich znajomych. Czasami jest to bardzo złośliwe, czasami mniej, ale, ale widzimy pana Beksińskiego takiego, jakim był naprawdę. Te dzienniki, pisząc, wiedział o tym, że będą opublikowane, jeżeli będą, to będą opublikowane po jego śmierci. Nikt wcześniej ich nie czytał, ani żona, ani syn, ani nikt z rodziny czy, czy, czy znajomych, więc mógł swobodnie przekazywać swoje myśli, wiedząc o tym, że jak już ukaże się to po jego śmierci, to jego tak naprawdę już nie będzie to obchodziło.